Wow, spodziewałem się czegoś lepszego.
You're right, Holmes. The constable below was indeed asked to deliver us a letter. It's from Lestrade.
Nothing good can come from such urgency.
Czyli wiesz, co się stało.
Indeed, Holmes. This time, without doubt, the painting has disappeared. According to what he's written, they've turned the National Gallery upside down looking...
Dobra, inspektor prosi, abyśmy przybyli natychmiast.
Well, Watson, the game is afoot.
Should we not have enlisted more men from the force to protect the painting?
Game is on!
I think that a whole brigade could not have stopped Lupin, and, of course, we can now be certain that it was he who was behind the theft. First and foremost, the police have a city and lives to protect, and we must respect that.
Oh yeah.
Watson, a hansom will be hard to find at this hour, and Billy our pay.
O Jezus Maria, kolejną dorożką.
Yesterday I was a doctor, and now I become a valet.
Ha, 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 walej! Czyli nie lokajem, drodzy tłumacze z City Interactive. Tylko jak on się nazywał? To było jakieś inne jest określenie. Chłopiec parkingowy, czy ktoś taki.
Got a light?
What the fuck?
No, sorry.
Is it Sherlock Holmes who lives in these digs here?
Indeed, I do have that honour.
Know him?
I have been of some assistance to him on occasion.
Na przykład przywołując dorożki.
Like locating, for instance.
Czemu znowu się zwiesiłaś ta gra jeszcze?
I say, you're his valet.
Ja rozumiem, jak ona mi się zwieszała w takich momentach w miarę równym odstępie czasu, ale
So tell me, does your master pay well then? But I bet you're not above winning a bob or two, am I right?
to jest takie kompletnie randomowe.
Listen, my friend, word has it that your boss is going to have a right fright tonight at the Picture Museum.
How?
Shh, listen, my good man. If you want to fill your pockets, here's my card. Piers Urquhart Allen, that's my name. Independent reporter's the game. Spill the beans about his biz, and I'll pay you well. Look for me in one of the pubs round here. You can't miss me.
If Holmes finds out that the press is onto this business, he'll be in an explosive mood.
Z takim ryjem. Z taką twarzą na... Niezależny dziennikarz Piers Lockhart.
Ah, a hansom. Now...
Dobra, jedziemy do Galerii Narodowej. Czyli spoko, czyli tutaj, żeby się przemieścić z jakiegokolwiek miejsca, to będę musiał używać dorożek.
You've arrived at last, Holmes. We haven't touched anything while we were waiting, except for a ladder which we needed to climb onto the roof.
Świetnie. Lubią utrudniać mi życie w takim wypadku.
You must have received my message. The painting was stolen.
The painting was stolen.
Did your men see anything?
To tell you the truth, barely anything. There was nothing they could do. The only thing we know for certain is there were two people of athletic build who perpetrated this crime. We don't know if the burglars stole anything other than the painting in question, as they completely redecorated the museum with the paintings of a French artist that were at the entrance to the museum. The paintings that were on the walls are now crammed in the director's office.
Do you have any idea what happened?
Spoko.
Ah, well, not really. I haven't managed to figure it out. We know that the two men exited through the window in the restoration workshop, and that the second man entered through there. But the first man was already in the museum before his accomplice. Yet I had a man in the restoration workshop all yesterday afternoon, and he only left for a minute in order to hear my orders. At no time could the first man have entered through the window. We would have either seen or heard him.
No i znowu się zwiesiła.
The men on the premises confirmed they didn't see anyone pass through the entrance until the alarm was sounded.
Nie wiem, czy to jest wina kraka. Może tak. Nie mam pojęcia.
And those two are the only possibilities.
Będę musiał jeszcze, widzę, pokombinować dalej, ale chcę nagrać jak najwięcej dzisiaj.
How did this man get into the museum, I ask you?
When you have eliminated the impossible, Lestrade, whatever remains, however improbable, must be the truth.
Ale to no... Ta gra mnie boli. Przez to, że tu jest tyle tekstu. Ja nie jestem w stanie się spełniać twórczo, nie jestem w stanie mówić.
Where are the director and his assistant?
They're both in the office.
O.
Go gently with the director. He's close to having a fit. By the way, I noticed some traces of paint or something all over. I've asked everyone to avoid trampling on them until you've had a chance to examine them.
You're making wonderful progress, Lestrade.
Dziękuję ci, Lestrade. Pożegnaj się.
Well,
Watson, accompany Inspector Lestrade. Check out the roof and help out with the interrogations.
Okej.
Be on the lookout for the slightest detail could gain us some precious time.
You can count on me, Holmes.
O nie, będziemy teraz jeszcze przesłuchiwać ludzi. Więcej mówienia. What the hell? Nie chcę, żeby było mówienie. Ja już nie chcę więcej tekstu. Wiem, że na tym... Wow, ale te obrazy są paskudne. Ew. Gdzie wisiał ten obraz? Tu gdzieś chyba, nie? Czy nie? O, tam coś jest. Ślady farby.
A large red square was painted on the floor, most likely by Lupin, but to what end?
Po co? Może stanę na środku. Albo, ej. Popatrzę na te zajebiste kwiatki. What the fuck? Czemu on się zatrzyma?
Close.
Oh. Closed. Dobra, wiecie co? Pójdziemy może do tego biura dyrektora. Może w biurze do... Tu jest ten zniszczony kwiatek. Zepsuty. Wejdziemy do gabinetu dyrektora. A, smutno tutaj.
Can I borrow this lamp?
Unfortunately...
Can I borrow this?
What the fuck, po co ci lampa?
Ah, Mr. Holmes, such a
Wow.
A walczący o Temeraire.
Now, now, calm down, Director.
Kradzież.
Do you know if they took anything other than this painting?
The director and I are in the middle of doing an inventory of all the paintings that were moved.
Czy jeszcze jakiś obraz?
We are not certain yet.
Dziękuję ci, chłopcze, z nazbyt poważnym głosem.
Thank you, gentlemen.
Good. We'll be here if you have
Palinor, wracamy do pracy. Staram się... Dobra. To gdzie mogą być te ślady farby? Bo nie bardzo rozumiem. Nie bardzo rozumiem, gdzie one się znajdują. Bo znalazłem tylko ten wielki kwadrat tutaj.
A large red
Large Red Square.
Saint Catherine of Alexandria. The Supper at Emmaus, where the resurrection.
No, można sobie... Można, o, nie wiedziałem, że tutaj można sobie komentarz głosowy Sherlocka Holmesa. To jest wycieczka po muzeum, gdzie lektorem jest Sherlock Holmes. Gwarantujemy nieopisane odczucia po tej
Hideous, this painting, a round red frame with some green in the middle. The inspiration behind this canvas is rather queer.
Rather queer.
A perfect example of neo-Cretinism, a Velmont from its convalescent period.
Ha, ha, ha. Ha, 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 on jest zabawny. Neokretynizm. Ha, ha.
The artist of this painting wished to depict.
Och, Sherlock. Och, Sherlock, you hilarious bastard. Bastard. Dobra, wiem, gdzie jeszcze możemy iść. I tam właśnie się udam teraz, w tym momencie. Pójdziemy do tego schowka, czy gdzie, co to było? No, warsztat, to warsztat, to się nazywało warsztat My Bed.
It's through there that one of our robbers arrived, and it's also through there that they must have escaped with the help of a ladder.
No dobra, ale ja patrzyłem na ślady farby. I co mi na to powiesz, Sherlock? Ja patrzyłem na farbę, a ty zignorowałeś to, na co patrzyłem.
Water. Water.
Woda, ale jaja. Tutaj stoi woda.
Ideal to catch by jumping from this skylight.
Okej. Okej. A mogę użyć trochę tej... Okej. Gdzie one idą? Ślady butów. O, tutaj. Czemu te ślady idą tak jakoś dziwnie? Tu są. No nie wierzę, że mi się znowu przywiesiła ta gra. A!
The paint tracks come from the interior of the museum and stop there. It's curious, but I'd wager that the man who left these footprints rested here a moment while facing the wall and looking at something. Yet these paintings aren't exceptional in the least.
A tu nie chodzi o obrazy, on chce, pewnie to jest wskazówka, że następną rzeczą, którą chce ukraść są relikwie królewskie. To może być możliwe, Sherlocku, wiesz? Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Aczkolwiek nie ma nic, co by sugerowało nam to, że...
It's a combination lock, a French brand. It looks extremely solid.
O. Bez znajomości szyfru tego nie otworzę. Francuski szyfr potrzebuję.
It's a combination.
Dobra, nie, myślałem, że może się teraz odpali to byśmy zobaczyli, jak ten szyfr ilucyfrowy jest, żebym wiedział, czego szukać, ale niestety nie, nie. Gra nam postanowiła powiedzieć wała, panowie?
A perfect example of neo...
No, kretynizm, dobra.
A work by Jan Steen, painted a winter scene with skaters near a castle by Avercamp, 1585 to
Okej. O, to jest fajny obraz, to pamiętam z podręcznika do polskiego.
the countryside.
Jakieś pytania. Może trzeba się zapytać teraz o ten obraz cudowny, który tam widzieliśmy, przy którym stał ten nasz...
What do you want?
Thank you, Jen.
Good.
Pożegnaj się, dobra, nie chcę.
Can I borrow this?
Unfortunately.
Potrzebujesz jej do pracy na pewno. Jak prosicie detektyw, który chce odszukać twoje obrazy, mów mu, że nie dasz mu lampy, ponieważ potrzebujesz jej do pracy. Świetny, świetny motyw. Dobra, wiecie co? Ja się zacząłem w tym momencie, jestem troszeczkę zagubiony, bo nie wiem, co powinienem zrobić w sumie. Chyba że może pójdziemy sobie jeszcze raz do tego, do schowka na miotły. Może spotkamy Harry'ego Pottera.
It's too dark in here. I don't see anything.
I don't see anything. Ja widzę coś tu. Tutaj potrzebujemy lampy. Pewnie, a ten debil nie chce nam jej dać. O Jezus Maria, praca, widzicie, praca z dyrektorami to jest ciężki, ciężki kawałek chleba. Nie polecam. Jak mnie weszli na górę w ogóle? O, jest mi...
Water. Water.
Water! Water, water. Dobra, mate.
These tools are for restoring. These tools are for.
Okej, myślałem, że może coś zabierzesz stąd, ale widzę, że nie mam na co liczyć niestety. Sherlocku. Sherlocku. Sano, God fuck, no. Fuck, man. Dobra, co daje mi to?
A large
Nie wiem, co to daje nam Sherlock. Niestety nie mam pojęcia. Kręcę się trochę w kółko. Pewnie dostaniecie szału. Dobra, wiecie co, może po prostu zacznę przeszukiwać każdy pokój. Po kolei, po kolei. Nie będę puszczał opisów obrazów, bo...
portrait of a man. Looking at this canvas, a perfect example.
Portrait of Man. Okej. Neokretynizm, w ogóle to wygląda, jak ktoś w Paincie narysował.
A family group by... Look, a white... What horrors!
Biały... Ew.
The artist of this painting... Lady Elizabeth...
I ja nawet wiem, kto jest tym artystą. Ale w ogóle właśnie powinien być motyw... Że trzeba znaleźć miejsce, gdzie się ten Arsène Lupin, czy kto to tam z nim był, ukrywał przez cały ten czas, jak tutaj baraszkowaliśmy i on baraszkował razem z nami.
There is something strange on the ceiling. I'll have to climb up to examine it, but Lestrade's men are using the ladder. I'll continue to inspect the museum while I await them.
No tam jest list. O, aż mi butelka w wodę upadła na mnie z biurka. Zawsze wiatr w oczy w sumie, tak widzę, że zawsze, zawsze wiatr w oczy.
Closed.
Closed.
Self-Portrait by Horace Velmont. A bit narcissistic, that one.
Byty narcissistic. Stigma narcissistic. Kurde, gdzie mam, co mam zrobić? O, co mi da przeszukanie wszystkiego? Nie wiem. Bo teoretycznie no już wiem, co powinienem był zrobić.
The artist of this painting...
Znalazłem już to, co chyba powinienem znaleźć. Czyli obraz tego. I szyfr francuski. Nie wiem, czy te książki mają mi pomóc, dokumenty. Co to jest za obraz w ogóle? Czemu nie mogę na to spojrzeć? No, to jest... No, mój Boże. No dobra, tu jest fragile. Fragile, wszystko jest fragile.
I have no reason to go there.
No dobra, jakbym chciał mapę Londynu teraz wziąć, chciałbym na przykład pojechać sobie tu.
I have no reason to go there. I have no reason to go there.
Nie, nie mogę. No dobra, to świetnie, to nie mogę. Wielcy żeglarze Anglii, mapa, ojeja. Ojeja, ależ mi się ziewnęło, cudownie. Polecam wam. Jeżeli nie macie co robić w wolnym czasie, to polecam wam ziewanie, jest bardzo odświeżające. Tu jest gabinet dyrektora. No ja nie wiem, czy ja w tym gabinecie dyrektora coś jeszcze muszę zrobić. Bo mi się to szczerze powiedziawszy wszystko nie bardzo podoba.
I'm overwhelmed.
No chyba, że mogę...
I'm overwhelmed by the amount of work.
Can I borrow this lamp?
Unfortunately,
Dawaj mi tą lampę. Dawaj mi ją. Może ja powinien skonstruować inną lampę, ale nie wiem z czego. Wiem, że oni gdzieś powinni mieć te olejki chyba, czy tam olejki albo benzynę. No idea, coś tam powinni mieć chyba, to może w tym warsztacie, no. Nie wiem, wydaje mi się w ogóle, że w tej części jakoś to wszystko jest takie mniej czułe są te wszystkie przyciski i te najazdy na to, żeby mieć interakcję z czymkolwiek. No ale zobaczymy dalej. Szukam, szukam. Szukam, no czegoś szukam. Czegoś staram się poszukać. No tak, to już sprawdzałem.
Ideal to catch by jumping.
Wyciszyć hałas podczas zeskakiwania z dachu. To jest woda.
Water.
Water! Holy fuck, to była woda. Czyż to nie cudowna chwila dla nas wszystkich, że dowiedzieliśmy się, że to była woda? Chyba mi się, że tutaj na chwilę się... No, tutaj.
The person who left these footprints stepped into...
Wow. Okej, nie. No. Serio.
Size 10.
Size ten. Udało się.
These footprints are those of common work boots.
Okej. Udało się. Coś się udało w końcu <laughs> zrobić. W końcu coś się udało zrobić. Ale przecież ja te ślady zacząłem tam od tamtej strony właśnie zbierać. I co? I nic wtedy mi się nie pokazało. Dlatego mówię, że właśnie to wyłapywanie interakcji jest jakieś dziwne tutaj w tym.
what do you...
Thank you, gentlemen.
Pożegnaj się, dziękuję, dobra, whatever. Myślałem, że może się coś uda zrobić, ale nie. Klasa robotnicza butów. Buty klasa robotnicza. Ja mówię, no nie mam... Nie mam, że tak powiem, weny na to, co ja mam zrobić tutaj. Ten kwiatek nie jest przewrócony. Zajebisty, to jest po prostu zajebisty kwiatek.
Closed.
To jest zamknięte.
It's too dark in here.
Ale ja widzę, Holmesie, ja widzę, że tutaj coś jest i chciałem, żebyś to wyjął, ale nie, oczywiście, że nie wyjmiesz, bo po co? To pójdziemy jeszcze raz do francuskiej galerii, bo w galerii francuskiej może coś będzie, bo to są, obaj są Francuzami.
The artist of this painting was
Francuzi.
closed.
Closed.
Nie, widzę, że panowie Francuzowie... Błąd zamierzony, żeby nie było. Panowie Francuzi jednak sobie tutaj nic nie pozmieniali.
Jacques Cazotte. Looking at this canvas, the French painter...
Jacques Cazotte.
A canvas by Nicolas...
Okej, whatever.
Perfect Harmony. The Scale of Love by...
On siebie tutaj wstawił.
Looking at this canvas, the French painter must have drawn his inspiration from the famous French cheese Camembert.
Ha, ha, ha!
What horrors!
Inspiracja prosto z sera. Też będę się inspirował serem.
Monsieur de Norvins. A portrait, Madame Moitessier, by Ingres, who was also a violinist on the side, like my...
Będę się inspirował serem Camembert.
There is something strange on the ceiling. I'll have to climb up to examine it, but Lestrade's men are using the ladder.
O mój Boże.
I'll continue to...
No dobra, Sherlocku, bardzo wszystko wiesz. Wszystko bardzo pięknie. Ale pomóż mi. Ja obstawiam, że gdzieś tutaj pewnie się ukrywał ten Arsène w którejś z tych wnęk, aczkolwiek no tutaj nic mi się nie pojawia.
What horrors!
Fuj, ten pies jest obrzydliwy. Kocham psy, ale ten jest po prostu paskudny.
Hideous, this paint.
Z tym obrazem coś na pewno nie halo. Nie halo. Może ta lampa? Nie. Może ta lampa? Nie. Pchi. No tu nic nie ma, tu nic nie widzę. Ach, ach, ach. Tu też nie. Tu jej nie ma. Tu jej nie ma. I tu jej nie ma. Tu też nie. Mamusiu, gdzie jesteś? No i co mi daje ten kwadrat?
A large red...
Też swoją drogą. Co daje mi ten właśnie kwadrat? To może jest oznaczenie pokoju. Albo nie wiem, kolor czerwony. Pokój kwadratowy. Nie ma kwadratowego pokoju tutaj. Może ten jest kwadratowy? Tak, na oko trochę kwadratowy jest, no. No dobra, tu jest ten list.
There is something strange.
Ludzie Lestrada pracują z drabinami, ale to mogę tą drabinę wziąć, czy niezbyt, bo...
The Spanish Painter's Gallery.
O Jezus Maria, ale się za chwilę zdenerwuję. Ja rozumiem, że są sytuacje, kiedy jest mało wskazówek, ale to już jest przegięcie. Chyba że coś ewidentnie przeoczyłem. No to mnie fascynuje tutaj.
It was through the skylights that one of the two robbers came in.
Wow.
It was The skylights.
No dobra, a nie mogę go otworzyć. Oczywiście znowu gra mi się zawiesiła. Nie, nie mogę tego otworzyć. Cudownie. Szczerze powiedziawszy, nie mam pomysłu. Wiem, bardzo chaotycznie jest to wszystko robione i ten odcinek może być dość nudny.
Water.
Water. Czy ta woda naprawdę jest aż tak ważna, że ona musi się pojawiać? Bo ja nie mam nic w ekwipunku, nie? No. Także lipa trochę, nie? Że nie mamy nic w ekwipunku, jesteśmy biedni. Przez chwilę myślałem, że to jest czyjaś noga i tak mi serce na chwilę stanęło. Miałem bardzo mikrozawał. Dobrze, nikt się nie przejął. Wszyscy mają to w dupie. Sniff, sniff. No nie, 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 po prostu nie wiem, no tutaj na suficie cokolwiek jest. Nope. Nie ma. Tu na suficie cokolwiek. Jak Boga kocham, zaraz się poddam chyba. Bo już mam dosyć tego. Może coś tutaj. Nie. Pod tym nie. Pod tym też nie. Tutaj na górze nie. Dobra, to idziemy tu. W pokoju angielskim coś jest. Oprócz paskudnych obrazów i zwykłych obrazów. Nie. Czy tu coś jest? Nie widzę. Aczkolwiek mówię, chciałbym wiedzieć, co się z tym robi. No nieważne. No nie, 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 nieważne, jakoś tak straciłem energię do tego. Zapał. Zapała. W tym pomieszczeniu mamy list, do którego nie mogę się dostać, bo oczywiście... O, i zepsutą teksturę. Nie mogę się dostać do listu, bo ludzie Lestrada używają tej drabiny, to jest straszne. To nie można ich poprosić o drabinę, bo słuchajcie, chłopaki, znalazłem wskazówkę. Mam list. Nie wiem, może byście chcieli spojrzeć na przykład. Przeczytajmy go. Nie, bo Sherlock Holmes ma w dupie listy i on nie chce się do nich dostawać. Dlatego ten list otworzymy gdzieś na sam koniec gry. Żeby biedny Sherlock Holmes nie musiał, nie daj Boże, czytać. Tu jeszcze nie byłem.
The Ambassadors, 1533, by Hans Holbein the Younger. In the foreground we can see a distorted skull, a symbol of mortality.
Ambassadors. No to świetnie w takim wypadku. Jestem zachwycony, że mi powiedziałeś taką super ciekawostkę, Sherlocku. No dobra, wiecie co?
Wiecie, co to oznacza. Jak ja mówię, dobra, wiecie co, to wiecie, co to oznacza. Nie mam pojęcia, co zrobić, pewnie się skończy na tym, że będę się irytował i w końcu wejdę do tej gry i sobie sam poszukam tego rozwiązania. Jakby nie będę nagrywał, bo to na pewno nie jest ciekawe dla was, więc ja to sobie zrobię po prostu poza nagrywaniem, jak będę przed nagraniem kolejnej sesji, także ja to ogarnę po prostu sobie wszystko i cacy. A póki co się żegnam w takim wypadku, bo wypruło ze mnie energię to wszystko. Jeszcze ewentualnie wiecie co zrobimy? Wejdziemy do tego i zapytamy się...
What do you...
Thank you, Jen.
Good.
Nie, nie, nie. Widzę, że on też ma w dupie ten świetlik. Czy jak to się tam nazywa. Dobra, wiecie co, ja się żegnam i mam nadzieję, że wam się podobało, chociaż wiem, że to może być nudny odcinek, bo raz, że jakoś tak mówiłem, wydaje mi się, że chyba trochę bez życia, a dwa, że kręcenie się po galerii sztuki nie jest rzeczą, którą lubimy najbardziej, niestety, bądź stety. Także ja się żegnam z tej strony, Wawrzyn był, bla bla bla, zaczynam bredzić. Tak, <laughs> komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.